Nie no, powiem szczerze, że przejechać się da, <laughs> tylko nie szybko. Podjeżdżanie mam najmniej wbitych punktów skilla. Hopa! Przepraszam, co to? Co tu się dzieje? <laughs> Cześć, z tej strony Piotrek Krajewski, witajcie na moim kanale. Za moimi plecami widzicie Thunderbirdy, o których nagrywam właśnie w Velo odcinek, ale nie będzie to temat dzisiejszego odcinka, bo dzisiaj zabiorę Was znowu na chwilę do Czarnej Góry, na Mistrzostwa Polski Enduro, a dokładnie na OS trzeci, tak zwany klakier, który się nie odbył, bo został odwołany w dniu zawodów. Zapraszam Was na szybki przejazd po tej trasie, a po tym powiem Wam o moich odczuciach o tej trasie i o całych zawodach i o tym, że ten odcinek był odwołany. Zapraszam na trasę. A klakier, okej, czyli to jest ta fajna część, dobrze, dobrze. Rozpocznijmy tą zabawę. No i już zepsuł, kurde. Ale dobra jeszcze. Mamy, co? Co to za pedałówka? Ale dobra. Tu jeszcze.
To miał być OS od samej góry.
Nie no, powiem szczerze, że przejechać się da, <laughs> tylko nie szybko. Tylko po prostu nie szybko. Ale jadę, jadę. Boże, tańczący z gwiazdami.
O kurde, to dobre.
A, sorry. To się zaczęło. Co?
Nie.
Dlatego się tak wlekłem.
Aha, ja mówię, co jest nie tak, nie? Co jest nie tak, że jedziesz tak wolno? Dobra.
Mówiłem ci, że miał być, aha, że miał być od samej góry, ale nie zdążyli zrobić.
Okej, ja nie skumałem. Aha.
Puścić stąd.
Mówię, kurde, co on tak wolno jedzie? Coś mi tu nie pasuje, nie? Mówię, jestem zajebisty. A tu nagle tu jest. No właśnie. No.
Okej. Muszę tu wyglądać, bo jest.
<laughs>
Tak, pod górkę.
Okej, tutaj trochę. Sorry. Podjeżdżanie mam najmniej wbitych punktów skilla. A tu widzę kawałek.
Co to był za dźwięk?
Właśnie nie wiem.
Powiem wam, że jest śmiesznie. Ja prowadzę tutaj dodatkową walkę, bo zależy mi na dobrych nagraniach. A jako że Marcin ma kamerę na plecach, to staram mu się siedzieć na ogonie. Nie jest to łatwe, ryzykuję życiem i sprzętem. Ale to wszystko dla was, żeby dobre były materiały i nagrania. I dla mnie też, żeby miał nagranie. <laughs> Marcin leci jak dzik, jaram się, że mogę za nim jechać, bo jest kotem. Pyk! Patrz, patrz, patrz! Szybciutko, pyk! Patrz! I cyk, i cyk. Oj, tu zjebałeś, ale dobra. Trzymaj to. A, cześć Marcin. <laughs> Siemanko. Siemanko. A, ty.
Będzie prawo.
Aha. Nie, no, dobra. <laughs> Ale śmiesznie. Dzień dobry panowie.
Dawaj, dawaj.
Jest wspaniale naprawdę. <laughs> Że ja to ustałem. Jo.
Teraz się tu trzeba rozpędzić.
Mhm. Pod górę.
Będzie troszkę pod górkę,
To dlatego oni tam stoją wyżej.
a później będzie rzeźbienie.
Okej. Daj spokój, ja już wiem, że będę wbiegał. Jedziesz? Dobrze. To ja się ustawię. Jak to dobrze popatrzeć, jak ktoś umie jeździć. Oj!
Richie Rude, idę po ciebie!
Pyk. Pyk. Przepraszam, co to? Co tu się dzieje? <laughs> Ja to przebiegam.
Wysoko.
Tu wysoko, tu wysoko. Aha, okej, wtedy się ześlizgujesz tu. Fajnie, fajnie.
Strasznie.
A tu dalej jest fajnie. Okej. Okej, a tutaj środkiem, dołem nie, tak?
Nie, raczej bardziej po prawej, później wyprostowany.
Okej. Dobra, to ja tylko...
Ja, no. O, moje jaja. I dziura w nodze na bank. O kurwa. Ale nie ma czasu na przerwę, bo jest cały czas jazda. Ale bolą mnie jaja. Kurwa tu. No i to są takie miejsca, w których po prostu kurwa trzeba się... No. Dobra, wybacz, jestem. Hopa!
No, jak widzieliście, nie była to łatwa trasa, jak w sumie większość tych terenowych tras w Czarnej Górze. Jak wspominałem wcześniej w odcinku o całej Czarnej Górze, że nie jest to miejsce raczej za bardzo chillowe, poza oczywiście trasami dla początkujących i strefą na dole, ale całościowo miejsce jest wymagające. Szybki rzut, jak to wyglądało. Mistrzostwa Polski Enduro były podzielone na 2 dni. Pierwszego dnia mieliśmy 3 odcinki, kolejnego 4. Rano poszła informacja, że niestety OS, niestety albo stety dla niektórych OS trzeci był odwołany i tego pierwszego dnia będą tylko 2 odcinki. Z jednej strony niby spoko, bo człowiek się mniej zmęczy i ta trasa klakier była teoretycznie w kilku miejscach najtrudniejsza ze wszystkich. Z drugiej strony, jeżeli pierwszego dnia mamy 2 odcinki, a kolejnego 4, to można było pomyśleć o tym na przykład, żeby przerzucić z drugiego dnia z 4 odcinków na ten pierwszy i wtedy byłoby 3 pierwszego, 3 drugiego i wtedy na przykład impreza mogłaby się szybciej skończyć i niektórzy mogliby szybciej pojechać do domu. Że pamiętajcie też o tym, że to mówię to z perspektywy osoby, która tam przyjechała, mogła sobie wygłaszać opinie, jakie tylko chce, ale zawsze organizatorzy mają pewne zobowiązania, których muszą dopełnić, więc być może coś było takiego, że nie pozwoliło to na na przykład przerzucenie tego odcinka. Ale ja powiem Wam szczerze, że trochę żałowałem, bo to był <laughs> ciężki odcinek i liczyłem, że jednak powalczę z nim, będziemy sobie na nim walczyć i wyjdzie po prostu, jak sobie radzimy w trudnych elementach, ale być może ten jeden element właśnie z tym ciężkim kamieniem po prostu był zbyt niebezpieczny, zbyt ryzykowny, mogło dojść tam do jakichś wypadków, także organizatorzy stwierdzili po prostu, że tego nie będzie. Z drugiej strony ja się trochę cieszę, ze względu na to, że miałem tak naprawdę całe popołudnie wolne, więc dzięki temu nagrałem cały odcinek o Czarnej Górze, zwiedziłem w sumie cały bike park, plus jeszcze nagrywałem odcinek Dartmoor Stories z Marcinem Motyką. Linki oczywiście do tych obu filmów macie w podpisie, więc myślę, że wyszło to całkiem na korzyść, także fajnie. Pamiętajcie o tym, że organizowanie zawodów to nie jest prosta sprawa i nie zawsze będzie ktoś niezadowolony, zawsze można było zrobić coś lepiej, coś było super, coś można było zrobić lepiej, coś się komuś nie podobało. Generalnie opinie o tych Mistrzostwach Polski były mieszane, przede wszystkim dlatego, że trasy były już dostępne długi czas przed zawodami i problem był taki, że na początku te trasy były świetne, na pewno rewelacyjne, ale jak bardzo dużo osób przejeździło je wiele razy, to linie się zmieniały, zaczynały pojawić się dziury, plus jeszcze popadał deszcz, więc kolejne i tak dalej, więc finalnie takie określenie było, że te trasy były kwadratowe, nie były płynne. No były trudne, były po prostu trudne. Chętnie przeczytam Waszą opinię dotyczącą tych zawodów i tego, że ten odcinek był odwołany, bo wiem, że wiele osób krzyczało z radości, że tego odcinka nie ma, także chętnie poznam Wasze opinie. No i na koniec to pierwsze nagranie, za którym jestem bardzo blisko za Marcinem Motyką. No to liczyłem, że jestem kozakiem, ale po prostu Marcin się nie spinał, bo to był tylko dojazd, a ja liczyłem, że że to już jest trasa, aczkolwiek ta dojazdówka naprawdę bardzo mi się podobała. Dobra, to tyle w tym odcinku. O Thunderbirdach wjedzie odcinek za 2 dni, bo już w czwartek. Jeżeli oglądacie to za jakiś czas, to link oczywiście do tego filmu jest w podpisie. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku, ziomale. Klasycznie subskrypcja, poprzedni film i do zobaczenia!